Śnieżko, a dlaczego tylko z jednym krasnoludkiem?
Z jednym, bo reszta sprząta twoje bagna.
A widział ktoś Harry'ego Pottera?
Tu jestem i chyba coś wyczarowałem.
Wow, teatrzyk. Jak on się nazywał?
O, widziałem coś takiego na fejsiku.
Kochaniki, nie na fejsiku, tylko na Facebooku.
W mojej bagiennej bibliotece chyba obchodzą takie święto, święto książki.
No tak, masz rację. Międzynarodowy Dzień Książki dla Dzieci obchodzony jest co roku 2 kwietnia na pamiątkę urodzin duńskiego baśniopisarza Hansa Christiana Andersena. Na wybór patrona tego dnia miał wpływ fakt, że napisane przez niego baśnie są znane na całym świecie.
Skoro zebraliśmy się już tutaj wszyscy, możemy iść czytać książki małym dzieciom.
Hej, ho, do klasy by się szło!
Halo, halo, ale my nie możemy iść, bo my jesteśmy z bajek i z baśni przecież. Dzieci nas rozpoznają.
Z bajek i baśni różnych autorów, Szreku, tak?
Tak, tak.
Ale to w niczym nie przeszkadza. 2 kwietnia to święto wszystkich książek dla dzieci.
A to chodźmy, idziemy, idziemy.
Idziemy.
No to idziemy.
Zapraszamy, słuchamy.
Już tak. Brzydkie kaczątko. Przy jednym ze wzgórz stał okazały zamek, a dookoła niego. W końcu kaczkę odwiedziła sąsiadka. Zobaczyć, jak radzi sobie młoda matka. O, widzę, że twoje pisklęta już się wykluły. No pokaż te swoje maleństwa. Wszystkie są zdrowe, żółciutkie i ruchliwe. Zaczęło przygrzewać coraz mocniej. Trawa zazieleniła się. Przyroda przebudziła do życia. Również baśń Brzydkie Kaczątko powstała na podstawie bajki, którą spisał Hans Christian Andersen.
Bardzo dziękujemy za przeczytanie baśni Andersena pod tytułem Brzydkie Kaczątko. Teraz właśnie widzę, że taki temat też macie na tablicy dziś, także dobrze trafiliśmy z wyborem, tak?
Calineczka, dziecię elfów. Dawno temu żyła kobieta, której największym marzeniem było maleńkie dzieciątko. Niestety marzenie to bardzo długo nie spełniało się, aż w końcu kobieta postanowiła udać się po pomoc do prawdziwej czarownicy. Kobieta podziękowała czarownicy i po powrocie do domu natychmiast zasadziła ziarenko w doniczce. Jesteś śliczna i dobra. Wtedy ze wszystkich kwiatów zaczęły wylatywać maleńkie, przepiękne istoty. Były to elfy, uradowane, Że król znalazł miłość swojego życia. Bajka Calineczka powstała na podstawie baśni Hansa Christiana Andersena.
Bardzo dziękujemy Harry Potterze za przeczytanie pięknej baśni, wszystkim nam znanej baśni pod tytułem Calineczka. Baśnie są znane na całym świecie.
Skoro zebraliśmy się tutaj już wszyscy, możemy pójść czytać książki małym dzieciom.
Hej, ho, do klasy by się szło!
Halo, ale czy my możemy iść, bo my jesteśmy z bajek, z...
A ja chcę od początku, bo ja.